O.
Nie no, co tu się wydarzyło? Ale jak to auto ląduje szybko, ty.
Ale podmianę jest na tej mapie.
Jezusku!
Nie no i Shepard pojechał sam, no.
Nie, nie pojechałem sam, co ty myślisz?
O, pojechał z
Ja
A nie, jedzie z
nami,
zawróciłem!
nami, ty.
dobrze.
Zawróciłem!
Dobrze. O! Pan to Flame Kur.
Flame kur! Flame kur.
Kur, o, będzie się paliło.
Kurde, Flame.
Będzie się dupa paliła tej chłopak.
Kur! Ah.
O, jest.
O, pieczona.
No i już daję w pierwszej sekundzie niecenzuralne słowo. Panie YouTube, proszę
Nie będzie, nie będzie.
Zakłady wycofane.
bardzo.
Żółta monetka. Dobrze, że wycenzurowałeś.
Tak.
<laughs>
Dobrze, dobrze wycenzurowałem Shepard, Jezus Maria. Gdybym tej cenzurki nie dał, to hopie, byłoby ciężko.
Wieziemy go, Sylo, wieziemy go! No Sylo!
No,
Gdzie ty chcesz go powieść?
Ale żeś...
Jak
no i masz.
Ale zdupiłeś.
to flamę kur jest.
Chciałem się pobawić, a Sylo jak zawsze zniszczyciel dobrej zabawy.
No i masz, Syla, tak. Sylo koł w dupie jak zwykle, także
No oczywiście, że tak.
Boczku ty. Jako w dupie?
spokojnie.
Tak, ty.
O, dobra, niech ci będzie.
Oj, tak, to taki wielki koł w dupie. Dobra, już stop!
Czekaj, bo on zaraz na parkurze. O, on na parkurze będzie.
Proszę już się nie...
O, już, już, już.
Proszę już nie.
A i pokarało.
Co?
Już.
No nic, boczka haczyłem tutaj.
Już mnie wydupił na parkurze. Na tej części już parkurowej.
<laughs> Należało się dla Bonia.
O nie.
Pyk.
Se spadłem, se?
Pyk. Ale boczuś bym zjadł taki smażony z kanapeczką,
Spadłeś.
Jezus,
<laughs>
Jezu.
aż wdupiłem się.
Tak, se boczuś bym zjadł, czek.
<laughs>
Już jest.
Ale bym... Nie, to jest aż bym se coś zjadł, to tyle. Bez boczuś.
Ale tam już jest boczek.
Boczuś bym sobie zjadł, no.
On powiedział, że boczuś by se zjadł teraz.
Nie zawsze, nie zawsze. Ale wiesz, ale to teraz, nie? W sensie...
A teraz konkretnie właśnie, wie.
A,
No, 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 no.
Boczuś.
okej, no to chyba, że tak.
Taki wiesz, tłuściutki, taki, że tłuszczyk jeszcze
Mówi boczuś, to zjadłby boczuś.
Kaszankę. A kaszaneczkę mam w lodówce.
suchy, no i nie. Mam.
Ej, a to nie do góry mieliśmy jechać?
O, cię ciul.
Chyba tak mamy jechać, jak ty jedziesz teraz.
A, okej, to dobrze, to na szczęście mnie.
Nie prankuj, Pietrek, nie prankuj. A to wyczułem to twój...
<laughs> Abym cię tu wywalił teraz, chłopie. Aby ci dupsko pękło.
Wywalił te bym ci spięte chyba później po tej <laughs> akcji.
<laughs> W pięty by ci poszło.
No.
Po tej akcji to na pewno.
Cześć, chłopaki.
Cima.
Dobra, jadymy. Jest checkpointik.
Jedziemy na wyścig.
<laughs> Jakbyś tam spadł, to było nawet zabawne.
Jedziemy dzisiaj wszyscy.
Kto by spadł? Ja?
No.
Nie, Sylo.
A, Sylo, ale to byłoby zabawne, jakby spadł.
Czemu ty mówisz tak dla Sheparda źle, Sylo?
Jak powiedziałem, nic nie powiedziałem do Sheparda.
No, powiedziałeś.
<clears throat> Nie.
A chodziło o ciebie, Sylo.
Chyba powiedziałem coś innego, bo ja śpiewałem piosenkę chyba
<laughs> Nie no, powiedziałeś
Nie, nie.
i to było...
no.
A, to mi samo się powiedziało.
<laughs> Samo mi się powiedziało.
<laughs> Ja nie powiedziałem
Sylo
A samo mu
tego.
nie panuje, Sylo nie panuje, Sylo nie panuje nad swoimi...
się... Okej, Sylo, samo mu się...
Sylo
Samo się powiedziało,
Tak,
nie panuje nad
no.
samo.
swoimi odruchami.
Okej, powiedz tak do Twitcha, jak coś kiedyś wyraził.
Tak.
<laughs> Samo mi się powiedziało.
Ja przepraszam, ale ogólnie nie panuję nad tym, co mówię. No, jakby stało się, jak się stało.
<clears throat> No, zapomniałem.
A masz, nie wiem, masz papiery od lekarza na to?
Ja mogę mu wypisać.
Mam.
<laughs>
<laughs> W sumie.
Wypisz mi Shepard, wypisz.
Ej! Ej, to brzmi.
To brzmi jak ręciuwa chyba jakaś, ty.
Plan. To brzmi jak plan.
A mogę mu wypisać takie rzeczy.
A dużo tam płacą z takim papierem?
Jo! O jest!
Słuchaj, to jest kwestia zapłaty za wizytę.
<clears throat> Nie no. Nie potrzebujemy chyba.
Sylo, uważaj, uważaj, uważaj.
Na co mam uważać? O ty! <laughs> Ale jumping.
No właśnie na to.
Z czym?
Jak będziesz jechał na wprost, będziesz miał długą prostą do nas jakby.
No, taki fajny wyskok jest przyjemny. <clears throat> No.
No to już zrobiłem, no to tak.
Okej.
Zaskoczyłeś sobie tak fajnie?
Nie, po prostu uważałem, no.
Bo uważał, bo uważał.
A.
Nie jechałem na pełnej fulli.
Slołem, na co mam uważać?
<laughs>
A później będzie. O, nie powiedziałeś,
Nie było mnie.
Nie pucujesz się, tak.
żebym uważał. Nie pucuję się.
Oszukujesz, nie pucujesz się.
Bonio bez płucy.
Oszukał.
Bon bez pucy.
Nie. Za szybko chciałem.
Co, spadłeś? Tak, spadł.
Tak.
To jak zwykle chciał za szybko i wyszło to tamto.
No. Teraz trzeba płacić.
Konsekwencje.
No, ty właśnie, bo ty żebyś przypadkiem coś z tym szybkim, a potem płacić rzeczy, no niedobrze, niedobrze.
A co ja?
No ja nie wiem, Sylo, co ty tam robisz, jak jesteś ten, dokładnie, nawet dwa jajca.
Jajco, Sylo. No.
Wówczas.
Nie mam czasu, chłopie, nawet cię po dupie podrapać, a ty mi o takich rzeczach mówisz.
Słuchaj, ja tam słyszałem, że ty bardzo często się tam z mieszanką wedlowską jakąś tam wozisz, no to wiesz, warszawską
Śmietanką.
To pito?
śmietanką. <laughs>
<laughs>
<laughs> Nie mogę.
Czy ja muszę komentować, czy nie muszę?
No nie, no spadłem.
Chyba nie muszę. O, Sylo znowu spadł. Właśnie tak to jest. Tak za szybko.
O nie, spadłem, czek.
Mhm. No nie, bo czuś zagadałeś mnie.
O, tak, tak.
No, jeszcze jest to.
Oj, tak, tak.
Czekaj, jeszcze zaraz będzie ojojoj, to już będzie w ogóle, już jest w ogóle, jak jest poker w bingo?
Analizowałem wodny
Taki, że wszystko jest zajęte.
poker.
Bingo.
Bingo, duże bingo.
Po prostu krzyczysz bingo.
Z bingo. Zostaw te kable.
<laughs> Nie gryź tych kabli.
No gryzł mi kable wszystkie kapcie jeszcze mi zjadł.
Jak on się nazywa? <laughs> Nie gryź tych kabli, no proste.
<laughs>
Reaguje na wszystkie trzy nazwy.
No wszystkie trzy nazwy. A w końcu najlepsze jest to, że Sylo <laughs> miał wymyślić nickname i w końcu wymyśla za niego bratanica.
Mój piesiu fajny.
Tak.
No tak.
Bingo! I zostało, no.
Jest bingo.
Jakbyś nazwał na przykład z binga Kizo.
Fajny jest.
<clears throat> Czaisz?
Tu.
Tu.
Ja dupie.
Albo jeszcze inaczej, iz. Nie.
Nie, to tak.
Nie, nie.
Tuchet. On by się szybko przestawił.
Wystarczyłoby mu jedzenie dawać i tak go nazywać jednocześnie.
No, tak, to prawda. No, tak.
On na burek też wie, że to on jest na przykład. <laughs>
No, bo jest burek do nogi jedzenie.
Wiesz, Sylwester, jak wołasz do niego, zależy od okazji, <laughs> różną nazwą, to może później, wiesz, mieć problem ze skumaniem, która to jest jego prawdziwa nazwa.
Burek chodź tu i on sobie idzie. O. <laughs>
To bez żartów jak coś, no po prostu jak mu pyknie, tak woła.
No. Co mu ślina na język przyniesie.
Tak, wołał bardziej, no. Nie gryź tych kabli, chodź tu.
Ale to jest giga fajny pies. Giga fajny pies.
Mhm.
To dlaczego zostawiłeś?
Dlaczego go zostawiłeś?
No bo nie, on mu tam dobrze jest.
Ale
<clears throat> Chłopie.
Ale z tobą też byłoby dobrze.
to jest, no to co? No ja bym go wziął mimo wszystko, bo mój.
No nie chciał, nie chciał.
No bo nie jest twój Sylo.
Sylo, rany boskie. Jezus, dobrze, że ty spadłeś, rany boskie.
Już nie, no jest mój, ale Gosia go tam wychowała. Na dobrego chłopaka.
To ty mógłbyś go jeszcze lepiej.
Takiego jak ja nawet. Patrz jaki kokson.
O dupie. Czemu ja teraz nie mogę dolecieć? Co jest?
Jedź, Shepard, bo jak tam się zatrzymasz, to już nie ten.
To już nie ten.
To już nie ten.
Ja spadłem do tej strzałce zasranej.
Okej, dobra, zrobione. Miło mi.
No i oczywiście z drugiego miejsca już łatwiej. 30 tysięcy razy, bo nie lecisz w przepaść na pierwszym.
O. <clears throat> Zrobiłem strzałkę. A ty co? Ha.
To jest to typowo.
Oj, oj, oj.
Ojojoj.
Ajajoj.
Ojojoj, Sylwester, jak
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Uuu, ajajoj.
to w ogóle się wydarzyło? Jak do tego doszło, nie wiem.
Ja wiem jak, ja wiem jak. O, Zenek był u nas na Obszy niedawno.
O Jezu, tutaj trzeba na wolniusio, dobrze, że... Tak zastanawiałem się, czy to zrobisz.
<clears throat> Był na Obszy.
I zrobił. Ale skurczybąk. <laughs> Ale skurczybąk. Ale bym ci teraz w dupę wjechał. O Jezus Maria.
To trzeba
Ja
Dobra.
na wolniusio.
zrobiłem. Ja chciałem.
Czek.
Ej, czy ja tego nie mogę doskoczyć?
To trzeba na <laughs> wolniusio.
Taki tuchet, ale to ja wyleciałem jak taki debil.
Shepard. To trzeba na wolniusio, tak. Jest mi z tym bardzo, kurczę, dobrze. Trafisz czy nie?
Dobrze, tak się boczek śmiać z cudzego nieszczęścia i niefarta życiowego, shepardowego.
Oj, chyba nie.
Nie, przejechałem.
Tak.
Przejechałem.
Boczku, ty najgorszy, ty.
Zestrałeś się, a nie przejechał. O, tutaj też nie.
<clears throat> Gdzie teraz trzeba jechać? A już wiem, do dupy.
Rak, Sylwester.
Czy jak nie potrzeba?
Ej, uważaj, tu jest meta, jak dojedziesz już do tego. Sylo, to Shepard raczej, uważaj.
Dobra, dobra.
Nie dojeżdżaj do tego.
Sylo Shepard, nie obrażaj mnie, okej? Dobra?
Dziękuję.
Dzięki.
No to wjadę sobie tutaj.
Ty mieć prawym, prawym mieć. Ale nie na pełnej.
Wjadę sobie. No dobra. A, bo trzeba wykręcić jeszcze.
Już możesz jechać. Bam, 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 bam.
Dobrze, stan white and black. White and black.
White and black.
Bam, bam, pam, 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 pam,
O
Wyścig
pam, pam.
tak.
jakich niewiele. I wyścig jakich
Dobra, panowie,
Wyścig
mało.
let's go, lecimy na wyścigu.
jakich niewiele.
No dobra.
3, 2, 1, go. I gdzie teraz?
Ale fajne oczy.
O!
Where teraz?
O, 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 o!
To stunt jest, więc...
O, już się zaczęło.
Dlaczego ja dostałem przecierę?
Ale się zakręcił jak gówno przeręblu.
Już się zaczęło.
Tak, skręcił Boniu do mnie, że tutaj zadymę potoczyć jakoś.
Bang. Przecież ja byłem pierwszy, Sylo.
No bo skręciłeś do boku, jechałeś z lewej strony, nie z prawej.
Jak do ciebie pojechałem? No tak, myślałem, że ktoś we mnie zaraz będzie poddymiał.
Nie, przecież ja byłem wydupiony. To tylko Sylo mógłby wjechać w ciebie, który był daleko.
Wjechałeś centralnie kamień.
O, na przykład tak.
<laughs>
O, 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 o.
Nie no, co tu się wydarzyło? Ale jak to auto ląduje szybko, ty.
Ale poddymiane jest na tej mapie.
Jezusku!
Nie no i Shepard pojechał sam, no.
Nie, nie pojechałem sam, co ty myślisz?
O, pojechał z
Ja
A nie, jedzie z
nami,
zawróciłem!
nami, ty.
dobrze.
Zawróciłem! <laughs>
Dobrze. Oho!
O, ale dymy. Ale to auto fajnie szybko
Zadymione będzie.
Tak, tak, ma fajny ten, przyczepność ma super, to
zawraca, nie? Mega spoko to działa.
Tak, tak,
prawda.
A to nie jest GTA z Vice City?
tak.
Co? Ten samochód?
Nie, z GTA Vice City?
Był taki Vice City?
Nie, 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 nie. Nie był, nie, nie, co ty, nie
Co ty
No był.
było.
dupisz?
Nie było takiego, on dupi gada.
Fioletowy, ten miał... Ten taki miał białej marynarce zachodził.
To był, nie, to nie jest Infernus!
O nie.
A, dobra.
I to był Lance Vance Dance.
To nie jest Infernus.
<laughs> Podobne są.
<laughs> Let's dance!
O! Wszyscy się wydupili, ty!
Podobne te samochody.
A! O!
Idealnie, w Let's Dance po prostu.
Kurczę.
O kurcze, pieczone, tu już meta.
Pieczone. Tu już meta jest.
Nie, żeście mnie zostawili, chłopaki, ja z
Mamy to.
A ty gdzie?
was. No za wami, no. Bo mnie wydupiło.
A
Niefortunnie.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.